Dobry wieczór, kochani. Przychodzę do Was z czytaniem Masz wiadomość. To, co tutaj karty mi pokazały, czytanie będzie z karty Lenormand. To, co mi karty tutaj pokazały, to w przeszłości jakieś oszustwo, tak? Przebiegłość czyjaś, aby podstępem siebie uszczęśliwić, czy też odnieść jakiś sukces odnośnie kobiety. Mam wrażenie, że tutaj większość osób będzie energią żeńską, która mnie słucha, także to będzie jakaś przebiegłość pana, który bardzo chciał zdobyć wasze serce, tak? Obecnie tutaj mamy chęć zatrzymania ochrony czegoś, tak? Ponieważ coś było ukryte i tutaj właśnie ten mężczyzna, tak? Sobie zobaczcie. Ten mężczyzna coś ukrywał, aby coś chronić. Tylko teraz pytanie, czy ukrywał ich, ponieważ chciał ochronić to, co ma, czy to szczęście, które chciał z wami, tak? Tutaj będą różne sytuacje, ponieważ pewnie dużo osób będzie słuchać. Tłem tutaj tego czytania jest rozdroże, tak? Ktoś nie potrafi podjąć decyzji, w którą stronę iść. Są jakieś problemy, kłopoty w tym, aby być razem. W przyszłości, co? Tutaj mam zakotwiczenie, tak? Mam na pewno też wiadomości, bądź też kontakt, czekanie może na jakieś dokumenty, aby odbudować zaufanie, tak? Zobaczcie. Tutaj mamy lisa, który jest przebiegły, chytry, tak, w drodze do szczęścia. Obok tego przechodzimy do spraw ukrytych. Niekoniecznie te sprawy ukryte są ze złymi intencjami, tak? I tutaj mamy odzyskanie tej ufności, tej stabilizacji, tej relacji przyjacielskiej, nawet na poziomie duchowym bym powiedziała. I tutaj również w tym rzędzie mamy kobietę, mężczyznę. Mężczyzna może być obcokrajowcem oczywiście. Kobieta wibrująca dosyć wysoko, szczęśliwa, radosna, niewinna, tak? Nie mówimy tutaj o jakimś wampie seksualnym czy <laughs> jakieś takie podobne energie. Tylko kobieta delikatna, kobieta przyjacielsko nastawiona, która tutaj temu mężczyźnie, no, zawróciła w głowie. Może tutaj być też połączenie dusz, bliźniacze płomienie. Sytuacja powinna się rozwiązać, także czekajcie. Mam nadzieję, że z kimś to rezonowało i pomogło w podjęciu dalszych decyzji. Do usłyszenia.